Cześć, z tej strony Adaś, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest dziewiąty odcinek naszej wspólnej przygody z grą LEGO Builder's Journey. I jak pamiętacie, w poprzednim odcinku, troszeczkę dłuższym niż reszta odcinków swoją drogą, minimalnie, ale jednak, nasze ścieżki z ojcem się trochę rozłączyły. On tam pracował w jakiejś w sumie fabryce. Trudno powiedzieć w ogóle coś o fabule tutaj, to jest naszej takiej interpretacji tak naprawdę, co się tutaj dzieje, ale tak, wydaje mi się, że to była swego rodzaju fabryka. Pod jego nieobecność wyruszyliśmy na przygodę i chyba naszym zadaniem jest go odnaleźć. Mało tego, zdobyliśmy trofeum nawet trzecie związane z fabułą i zrobiliśmy chyba troszkę dużo tych poziomów, bo to był poprzednim razem. Zaczęliśmy od tego. Dwa, trzy. W sumie zrobiliśmy cztery poziomy, czyli mieliśmy zawartość jakby dwóch odcinków. No ale to nie jest w ogóle ważne. Dzisiaj skupimy się na dwóch poziomach, zwłaszcza że tutaj chyba jest droga dosyć skomplikowana. Nasz robot będzie nam dostarczał części w dalszym ciągu. Tym razem poruszamy się na, takiej, na takim autku deskorolce i musimy przedostać się przez... Przez... E, wróć. Robociku. Musimy się przedostać po prostu tak jakby na drugi brzeg. O właśnie. Tutaj możemy ułożyć? Nie. Opuszczamy to chwilowo. Moment, mniejsze zostawmy póki co. Skupmy się na tym większym. O właśnie. Super. Mamy część. Teraz nam robocik daje następną. I teraz jeszcze mamy następną i zbudowaliśmy następną rampę deskorolkową. Ok. I tutaj schemat się powtarza. Jest to samo, tylko mamy taki wir wodny na środku i musimy jakoś sobie z nim poradzić. Inaczej zrobimy. To zostawmy. Budujemy drogę z tych części. Tak. Robocik się cieszy. Oznaczmy go sobie. Tak, mamy nawet dłuższy tutaj Dłuższą drogę. Nie to, to. No nie chciałem tego upuszczać, ale okej, niech będzie. Chciałem tylko obrócić. Robocik znowu się cieszy i znowu nam wypluje kolejną część. Wow, tym razem taką jakby większą. Okej. Robocik znowu się cieszy i wypluwa nam kolejną część. Robocik się zawsze cieszy, jak spełnimy jego oczekiwania. Takie mam wrażenie przynajmniej. Tak? Mam rację? Bo trochę się zaplątałem teraz. Już nie wiem. O, znowu się cieszy robocik. Dobra, chyba coś namieszałem. A z drugiej strony może i nie. Zaraz się okaże. Okej, chyba jednak nie. Wow, to było skomplikowane i nie wiem, czy to do końca tak miało być. Ale z racji, że nam tak dobrze idzie, to machniemy sobie jeszcze trzeci poziom. Albo nie, bo <laughs> wygląda na bardziej skomplikowaną rzecz, ale dobra. A, już widzę, co tu się dzieje nawet. Tak. I teraz wypluje nam kolejną część, świetnie. I my sobie tę część damy tutaj. Okej. Schodki robimy w dalszym ciągu. Świetnie. Trzeba po prostu zbudować taką jedną długą drogę z klocków i będzie dobrze. Tak? Mam rację? Mam rację. Tylko o. Tutaj zbudujemy też. A w ogóle to on się do nas odzywa, robocik znowu. To nie w jakim celu. Okej, znowu się odzywa. O co chodzi? Nie rozumiem. O, rozumiem. Patrzcie. No, co chcesz? Robociku. Trochę mi tu mieszasz. Trochę przez ciebie nie wiem, co robić. Coś ewidentnie trzeba, nie? A, już wiem chyba. Ale nie... Yy, wróć. Chcę to położyć.
O właśnie. I teraz... Kurde, jak to obrócić całość, żeby to było dobrze widać? Okej, on coś znowu nam wypluć chce. I co? <laughs> Nie mam pojęcia, co ja tu zbudowałem właśnie. Chyba nic konkretnego. Robot się nie odzywa póki co. Kurczę, nie wiem. Nie mam pojęcia. Znowu on coś wypluwa. Znowu tę samą część wypluwa. Czy on będzie je po prostu wypluwał w nieskończoność? Bo to nie oznacza chyba, że jest dobrze, nie? Pytanie... Dobra. Chwila. To wyrzucamy. To wyrzucamy. To wyrzucamy. Tę część też wyrzucamy i tę część też wyrzucamy. I teraz po kolei. Ja chcę po prostu, żeby było dobrze. O właśnie. I ja się pytam, gdzie jest ta długa część, którą, w której wcześniej użyłem. Już jej nie ma? Czy cała nasza współpraca z robotem polega na tym, że on mi wyrzuca części... Hmm. Tutaj popełniłem jakiś błąd. Ale nie jestem pewien jaki. O, on coś się cieszy. No właśnie. Dlaczego ty się cieszysz? Przecież... To jest dziwne, że ty się cieszysz. Te białe to są części od robocika, tak? O, patrzcie, może tak. Dobra, naprawdę ciężko mi się to rozkminia. Nie mam pojęcia, co tu może być.
Myślałem, że ten robot się cieszy jak... Jak mam rację, a <laughs> ja niekoniecznie mam teraz rację w ogóle. Tak? Robociku. Przekombinowałem. Tak, jak za każdym razem jak postawię żółtą część, to on po prostu się cieszy. I to nie ma związku z żadnego z rzeczywistością. No właśnie, i co? No nie wiem. Hmm. A gdyby tak, to opuszczamy wszystko. Ok. O, w ten sposób. I teraz jeszcze by się przydała jedna taka część. A w sumie to mam. Tylko tak. To na chwilę zostawiamy. Albo nie. <laughs> Holender. Nie mam pojęcia. Zaciąłem się. Tego się obawiałem od początku trwania tej serii. Dobra, potrzebuję resetu. Na razie tutaj to usuwamy. Do tego momentu jest dobrze. Co oznacza, że... Co oznacza, że... Dobra, inaczej. Szybko. Tak robimy. I pojedyncza część teraz. Dobra, tor jest super. W tym momencie konkretnym. Tu też będzie super, tylko tak. Potrzebuję jakby skrętu. No, w pewien sposób tak. Dobra. To inaczej. Tu jest ta część. I z jej pomocą zakręcimy. Widzicie to?
Mam nadzieję, że widzicie. Tu by się jeszcze coś przydało. Jakieś zakręcające w tę stronę. Na przykład... O! Tak się udało. Okej, to był zły pomysł, <laughs> żeby ten poziom robić jeszcze raz w jednym odcinku, ale mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobało, pomimo mojego zacięcia. I widzimy się następnym razem, bo już wiem, że kolejnego takiego poziomu nie zdzierżę naraz w jednym odcinku. Więc widzicie, teraz strategia dwóch poziomów na odcinek zaczyna być całkiem sensowna w momencie, kiedy te poziomy robią się po prostu coraz trudniejsze. No, ale mam nadzieję, że tak długo nie będziemy się nigdzie zatrzymywać. I przepraszam wszystkich, którzy znali rozwiązanie tej zagadki. Troszeczkę mnie mechanika tego robocika rozstroiła, a raczej e, zmyliła. W tym odcinku to by było wszystko. Widzimy się w kolejnym, okrągłym dziesiątym. Wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.